Głośno.
Forest Challenge!
Jeszcze ty.
Forest Challenge! Forest Challenge!
Dokładnie. Niech żyje Forest Challenge. Zachęcam do sprzątania. I właśnie z moimi pomocnikami. O, tutaj jest jeden. Ma na imię Wrona. Aha, sorry. Ma na imię Wrona jak jeden pewien husarz. To jest ten chłopak zrodzony z szabli. A tam siedzi moja księżniczka, pilotka, którą rozpoznajecie. Już niedługo się spotkamy na detektywalu. I co robimy? Gdzie jedziemy? Ale jedziemy w szczytnym celu dzięki chłopakom z Polski, youtuberom. No i tak samo i teraz z Anglii. A szczególnie mojemu najlepszemu przyjacielowi Robertowi z Kwerczyk. Także Robciu, bardzo Ci dziękuję za tą nominację. I tak, żeby teraz, bo później wiadomo, będą śmieci, będzie wszystko i mogę zapomnieć. Do tego challenge'u tak samo nominuję Piotra Wańkowicza, Michała Majchrowicza, na Leszka Snajpera. Oczywiście później jeszcze z Iwkiem poćwiczymy na miecze. No dobra, dobra. Hej, hej, hej. <laughs> Idziemy teraz śmieci zbierać. O, tutaj sprzątamy przy wielkim jakimś wodzu. O, dzieciaki ćwiczą. Młody Wrona naparza. Iwo śmiecia? Mówi się dwa. Ok. Masz, Emilka? O. To podnieś. Rzucaj. Tam jeszcze coś widzę białego. O! O, Emilka wytargała. Co Emilka wytargałaś? Butelkę. O, palce! <laughs> O, palce! Oj, ty! Topie!
Choć było krucho, teraz dobrze jest. Wzgórza przeszliśmy, całą wróciliśmy. Kuchnie polowe odnalazły się. Jeszcze na twarzach mamy srogi kurz, lecz dziś ten marsz
Udało się, super!
Wzgórza przeszliśmy,
Co to jest? O, do wora. O.
Czerwono, biało kwitnie Oto
Ja.
Dobra, Iwuś tutaj.
Tylko muszę pić.
No. Iwo tu wejdzie w krzaki po butelkę. Ale śmieciarze.
To jest...
Po piwie.
<laughs> Tato, to ty zrobiłeś, bo ty.
No. Iwo też wyciąga. No weź już w rączkę i dawaj.
A jak nie umiesz walić, to daj mi ja.
Super, super. Będzie las zdrowszy. Się pozbędzie tyle śmieci. Tam daleko widzę coś.
Tutaj widzę.
Tak? Ja tam o, tutaj widzę Iwo.
Tyle.
Iwoś, tutaj coś jest.
Tak,
Takie żółte.
nie dojrzałe jest.
Moja Emilka już w szoku. Już się ślini. Ale też tu przyjedziemy. Na koniki. Sprzątamy wkoło takiego fajnego stawiku leśnego. Tam Emilka wychwyciła następnego śmiecia. O, ja też tu mam. Kurka. Najgorsze, że mam ogromnego pampersa. Super. Jest tak ciężki, że zaraz mi się worek urwie. Ale mam 3 worki. Także tego odłożę sobie tutaj, bo już jest ciężki. I weźmiemy nowego, także no. O, zostawimy tutaj przy smoku. Smok będzie nam pilnował. I bierzemy następnego. Tak. I idziemy. Ma? No dobra, wrzuć. Dobra, to będzie chyba ostatnie śmieci. Spróbujemy posprzątać jakiś namiot jakiegoś bezdomnego i będziemy się zawijać. Także dzięki jeszcze raz, Robert, za nominację do tego challenge'u. Także jeszcze raz przypominam. Piotr Wankowicz, Michał Majchrowicz. O, patrzcie, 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 widzieliście wiewiórkę? Ale tam poszła. No. I Leszek Snajper. Mianuję was do posprzątania naszej Matki Ziemi. Kogo nominujesz?
Michała Majchrowicz.
Okej, Michałek Majchrowicz, jesteś nominowany.
Piotra Wankowicz.
Tak, nominujemy Piotra Wańkowicz. Także Piotruś, bierz dzieciaki i do lasu.
Leszka Snajper.
Kogo nominujesz?
Leszka Snajper.
Okej, nominujemy Leszka Snajper. Także cała trójka. Michał Majchrowicz, Piotr Bańkowicz i Leszek Snajper. Zapraszamy Was do posprzątania Matki Ziemi.
Tak.
Tak? Kto? Tak samo jak i ty.
Ory?
Forest Challenge.
Forest Challenge.
Tak, także dzięki moi pomocnicy. Iwko, Iwusiu, Graba, dzięki.
Co?
Dzięki, Emilka, dzięki. Fajnie, żeście się spisali.
To.
Dobra, wracamy z dzieciakami. Mamy dwa wory śmieci. Ciężkie, ponieważ w jednym jest, nie wiem, chyba dwa czy trzy pampersy nasączone, nie wiem czym. Bo mało nam się worek przez to nie rozwalił. Nie? Emilka? Emilka nie mogła go podnieść. Co, Emilka, ciężki był?
I ohydne, bo kupa tam była.
No i kupa była. I znaleźliśmy dużo worków. Co jeszcze powiemy? Niektórzy Anglicy idą pięknie z pieskiem przez park, kupkę niosą w worku, ale już przy wyjściu z lasu pyk w krzaki. Także kup żeśmy też trochę nazbierali, bo to w workach foliowych. Nieładnie, nieładnie. Chciałem, tego nie będą słyszeć, może ktoś im powie, moim angielskim przyjaciołom powiedzieć, że już wyszliście z Unii. Już tak łatwo wam śmieci do Polski nie będzie można wysłać. Będziecie z tymi śmieciami tutaj siedzieć.